Cześć, już jutro tłusty czwartek, a ja przygotowałam dla Was latynoską wersję naszych pączków, czyli wyśmienite churros z kremem musem czekoladowym. Zapraszam! Do przygotowania naszych churros będziemy potrzebować szklankę wody, którą musimy zagotować i tam roztopić um, mniej więcej sześćdziesiąt gramów masła albo odpowiednią ilość margaryny albo oleju, jeżeli wolicie. I odrobinę, to wszystko razem mieszamy z odrobiną soli, mniej więcej pół łyżeczki. Następnie dodamy do tego mm, szklankę mąki, ale to wszystko Wam pokażę także spokojnie. Będziemy potrzebować też trzy jajka. Tutaj mam taki drobno zmielony cukier i cukier cynamon, który zmieszamy, to będzie nasza posypka. Przygotuję też gorącą czekoladę i wykonam ją z kremówki śmietany, do tego właśnie ciemna czekolada i odrobina wanilii i troszeczkę cynamonu, ale to też Wam pokażę później. I będziemy potrzebować też olej albo jakiś tłuszcz do tego, aby smażyć nasze churros. Szklankę wody, masło i odrobina soli. Kiedy masło się rozpuściło, dodaję mąkę. Zapomniałam Wam powiedzieć, że jeżeli nie macie mąki samorosnącej, to możecie dodać łyżeczkę proszku do pieczenia. I teraz musimy wszystko szybko mieszać. Szybko, szybko. Tak, żeby nam się mąka dokładnie połączyła. I z tego wychodzi coś takiego gęstego. <laughs> To mi przypomina jako ciasto na kopytka. Wszystko też zagotowywuję, tak jak widzicie. Nie zdjęłam tego z ognia, mieszam. Wyłączam ogień, gaz, co tamkolwiek macie. Chciałabym mieć indukcję, ale nie mam. I ja wszystko przełożyłam do miski, w której wcześniej była mąka, dlatego, bo chcę, żeby to mi teraz troszeczkę przystygło, zanim do, będę dodawała do niej jajka. Teraz czeka nas ciężka zabawa, bo będziemy musieli dodawać jajko jeden po jednym i wszystko dokładnie mieszać, a to niestety zajmuje najdłużej w całym tym procesie, ale uwierzcie mi, że będzie warto. Słowo daję, że chyba lepszego, lepszego nie potrzeba mi wysiłku tutaj fizycznego dla moich ramion, bo na siłowni na pewno bym czuła mniejszy ból. Ostatnie jajko na szczęście. Wszystko mieszamy. Masa już jest gotowa i zaraz będziemy się zabierać za smażenie, czyli w tym czasie przygotowywuję garnek, w którym wlałam e, trochę tłuszczu i poczekamy, aż się dokładnie nagrzeje. A to możecie też włożyć do lodówki teraz, żeby się trochę chłodziło. W międzyczasie, kiedy olej się grzeje, do torebki plastikowej wsypuję cukier drobno zmielony i cynamon. Tutaj muszę uważać, na którą dziurkę otwieram. <laughs> Choć mi się sypnęło za dużo.
Wszystko mieszam i mam już cynamonowy cukier. Śmietanę kremówkę przelewam do garnka. Tutaj mam trzysta mililitrów. Trochę mi się wylało, ale to nic. Odrobinę ekstraktu waniliowego. Jeżeli macie pastę, to możecie dodać pastę. Jeżeli macie laskę wanilii, to też będzie super. I odrobinkę cynamonu. Doprowadzamy to do wrzenia. Dodaję pół tabliczki gorzkiej czekolady. I wszystko mieszam, aż się czekolada rozpuści. Zdjęłam z ognia. Mi udało się kupić to fantastyczne urządzenie kiedyś w Lidlu. Um, tutaj możemy robić ciastka, a możemy też właśnie robić e, churros, dlatego, dlatego e, go kupiłam. I wkładamy nasze ciasto tutaj do, do środka. Wkładam naszą mieszankę. Jak jest cieplejsza, to wtedy jest lepiej. Ja zostawiłam ją trochę w lodówce, dlatego jest dość twarda, ale powinniśmy dać radę. Oczywiście, jeżeli nie macie tej specjalnej maszyny, to możecie korzystać z torebki z odpowiednią końcówką. Kiedy tłuszcz już jest bardzo gorący, mniej więcej takie kawałki i najlepiej jest je właśnie wycinać nożyczkami. I smażymy przez kilka minut, aż się zarumienią. Uważajcie, bo jest bardzo gorący. Najlepiej, kiedy jest to jeszcze ciepłe, taczamy je w naszym cukrze i wkładamy do słodkiego pojemnika.
Chyba możecie wierzyć mi na słowo, że churros smakują wyśmienicie, szczególnie z tym cukrem. E, tutaj mam mniejsze porcje, ale możecie też przygotować większą miskę, wtedy więcej osób będzie mogło się nią dzielić. Koniecznie dajcie mi znać, czy wypróbujecie ten przepis i czy może w tym roku zagości on u Was na stołach. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Pa, pa!